Witam Was, kochani, już z domu. Zrobimy sobie taki szybki haul i dzisiejszy odcinek będą to takie podstawy garderoby, gdzie chciałam Wam pokazać trochę nowości, a trochę rzeczy, które już dłuższy czas są w mojej szafie. Często pojawia się pytanie na YouTubie nie tylko, gdzie kupić fajny, jakościowy, biały t-shirt, ale nie za miliony monet, także mam nadzieję, że na to pytanie dzisiaj odpowiem. Odpowiem też na pytanie, co może być fajnym zamiennikiem, jeśli nie biały t-shirt, jeżeli za takim nie przepadacie bądź nie znalazłyście odpowiedniego dla siebie. Jak i pomówimy sobie też o mm, składach i o tym, jaka ta bawełna jest, jakiej jakości może być, co jest bardziej oddychające, co mniej oddychające i że tak naprawdę tutaj musimy się zdać na dotyk. Także przechodzimy do rzeczy. Wybaczcie może mój wygląd, poczochrane włosy, ale no tak to jest. Jakoś specjalnie się tutaj już po powrocie nie ogarniałam, bo też czas mam ograniczony. Zacznijmy sobie może od ostatniego zakupu i to akurat nie będzie t-shirt, tylko dodatek, ale boję się, że po prostu później o tym zapomnę. A mianowicie potrzebowałam dodatkowych okularów e, przeciwsłonecznych i udałam się do Pepco, ponieważ jakiś czas temu mierzyłam bardzo fajne, dzisiaj zresztą w Stradivariusie też, ale one kosztowały już pięć dyszek i powiem Wam, że patrząc na to, e, jak można sobie zepsuć okulary, ja ostatnio usiadłam po prostu w fotelu, położyłam je na fotelu auta i na nich usiadłam, e, albo że dziecko pożyczy i Wam zniszczy, to szkoda mi jest chyba na razie wydawać milionów monet na okulary. Także zaszłam do Pepco. Jedyny u nich minus jest taki, że wszystkie te metki są po prostu z przodu podpięte i mierzyć to, po prostu ja mam tak zajechane to miejsce tutaj, że masakra. Już jedną parę okularów od nich mam, czarną, i cały czas w nich chodzę i fajnie mi się sprawdzają. Dla mnie bardzo ważne, poza ochroną, wiadomo, ona nie jest wysoka, bo to jest chyba tam U V czterysta, także taka minimalna, ale jest też to, żeby było przyciemniało mi rzeczywiście, ponieważ ja po porodach mam bardziej wrażliwe oczy. Tym razem mam coś, powiedziałabym, bardziej modowego i też zmieniającego kolorystykę. Nie będą to raczej okulary do auta, ale takie właśnie do jakiejś stylizacji, wiecie, coś bardziej odważnego zobaczę. No nie było mi szkoda, kosztowały piętnaście zeta, więc umówmy się. Jak jednak zmienię zdanie, to po prostu nie będę w nich chodzić i tyle. Natomiast mają coś takiego w sobie, mówię, już je dłuższy czas temu mierzyłam, że mi się podobają. Ale okej, nie o tym dzisiaj miała być mowa, także przechodzimy do t-shirtów. I jak mogłyście zobaczyć, głównie skupiłam się na sklepie Stradivarius. Tam pojechałam, ponieważ widziałam w internecie, że dziewczyny polecały t-shirty basicowe za niecałe cztery dyszki i finalnie z tymi t-shirtami wyszłam. Powiem Wam, że swojego czasu, i tutaj najwyżej gdzieś Wam dam wstawki, przymierzałam t-shirty też z innych sklepów. Byłam w H i M-ie, Byłam w Mohito, natomiast w Mohito wiem, że jeden z t-shirtów jest bardzo mocno polecany, ale jego akurat stacjonarnie nie było, a te, które ja oglądałam, to albo, albo były takie szmaciane, mówiąc brzydko, albo był jeden t-shirt, który niby miał być z bawełny, ale w odczuciu, tutaj gdzieś pokażę Wam przebitkę, był taki strasznie plastikowy, strasznie dziwny, a kosztował niemało. Także finalnie tam nic mi się nie spodobało. Jeśli chodzi o Reserved, mam kilka od nich t-shirtów, więc też Wam pokażę, ale to później, bo zaczniemy sobie od tych nowości. I też dobrze mi się noszą, ale one są grubszymi t-shirtami, więc szukałam czegoś innego. Bardzo lubię t-shirty prążkowane, więc dzisiaj też takie opcje Wam pokażę, które jakiś czas temu kupiłam, ale powinny być dalej dostępne jak najbardziej. Natomiast najpierw skupmy się na tych dzisiejszych zakupach. Białe t-shirty. Pierwszy, który przymierzyłam, jest to ten t-shirt. Pokazywałam go. I jeśli chodzi o ten t-shircik, on jest taki cieniutki, jak widzicie tutaj przebija, natomiast zdecydowałam się go kupić, nawet jedno to cena <laughs> mogło być t-shirtem po, po domu, chociaż po domu ja w bieli raczej nie chodzę. Natomiast kosztował trzydzieści złotych, a muszę Wam powiedzieć, że całkiem jest to przyjemna, oddychająca bawełna i nie jest taka sztuczna i nie jest taka szmatkowata, ponieważ czasami te cienkie t-shirty są takie szmaciane. Ten jest po prostu cienkim, ale przyjemnym w dotyku t-shirtem. Zobaczymy jak po praniu. Tylko zmieniłam sobie rozmiar, ponieważ ten, który mierzyłam w sklepie, tego już nie przymierzyłam, mam nadzieję, że będzie ok, to wzięłam M-kę. No i ta M-ka była taka strasznie over, oversize'owa, kiedy wpuściłam w spodnie, dosyć mocno wystawała. Starałam się poluzować po bokach i też dalej to takie było, wiecie, namiotowate. E, Także finalnie zmieniłam na S-kę i to jest taka biel. Biel, biel to jest taka, powiedziałabym, czysta biel, świeża biel. A drugi t-shirt, który ze mną wyszedł, to jest ten t-shirt, który tutaj też wygląda na biały, no i on jest biały, natomiast to już jest taka śmietanka. To jest taka złamana biel i ten t-shirt, jak możecie zobaczyć, bardzo delikatnie tutaj w takim ostrzejszym świetle przebija nam wieszak, ale nie tak mocno jak w tym pierwszym. Także dla porównania chciałam to pokazać w sklepie właśnie. To jest czysta biel i e, mocniej ten wieszak przebija, cieńszy, ten jest grubszy i ta biel jest taka łamana, taka śmietankowa. Ten t-shirt jest dziesięć złotych droższy, kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, tutaj też mam rozmiar S. Natomiast spodobał mi się. On jest w stylu podobnym, jak ja mam t-shirt z Rossmanna, chciałam powiedzieć, z Reserved i wiem, że te t-shirty z Reserved są dalej dostępne. Natomiast mimo wszystko troszeczkę cieńszy i to mi bardziej pasuje, ponieważ t-shirty z Reserved, które są bardzo często też polecane na necie, są t-shirtami dosyć grubymi. To jest taka bawełna merce... mercerowa, teraz nie chcę pomylić nazwy, więc pewnie Napiszę Wam właściwą. W każdym razie jest taka naprawdę gruba. Ten nie jest cieniusieńki, ale też nie jest takim grubym materiałem. Wiecie, jak już tam się robi te dwadzieścia stopni na dworze, to mi w tych grubszych jest po prostu za ciepło. I tak fajnie ten model dla mnie leżał, tylko to już jest taki, też Wam powiem, t-shirt, który raczej polecałabym nosić na zewnątrz. Jego nie wpuszczamy w spodnie. On jest taki luźny, bo jest krótszy krojem, ale mi to też pasuje, ponieważ <laughs> przyznam Wam się do czegoś, te t-shirty bardzo fajnie mi się sprawują przy okresie. Nawet jak założę wide legi i niby na górze powinno być bardziej, wiecie, opięto, a opięta góra, a dół puszczony taki luzem, to jednak mi się podoba, że ten t-shirt kończy się gdzie ma się kończyć, nie skraca mojej sylwetki, a zasłania ten brzuszek, który może być bardziej uwydatniony w okresie, tak, przy, czy przed samym okresem. E, także taka długość jest dla mnie wtedy, taka długość jest dla mnie wtedy idealna. I finalnie też zdecydowałam się na ten różowy, który mam nadzieję, że nie jest dla mnie za jasny. On w sklepie wyglądał <laughs> fatalnie, jeśli chodzi o odcień, natomiast w przymierzalni. Natomiast później jak wyszłam ze sklepu, wyglądał już lepiej. Tutaj widzę, że wygląda w kamerze trochę jaśniej niż on faktycznie ma kolor, bo to jest taki pastelowy róż, taki typowy pastelowy różyk. No mam nadzieję, że będzie ok, także też taki wybrałam. Kusiła mnie czekolada, ale uznałam, że przychodzi teraz sezon letni, więc no już daruję sobie tą czekoladę i pójdę właśnie w jakieś jaśniejsze kolory. Także te t-shirty mogę Wam polecić. sto procent jest bawełniane, jeżeli chodzi o ten cieniutki. A jak mówimy o tych grubszych, już sobie to weryfikujemy, to też mamy sto procent. Ok, czyli tutaj elastanu nie mamy. I przy okazji, bo potrzebowałam do spodni, które też mierzyłam, brązowe, które finalnie ze mną nie wróciły. Potrzebowałam jakiegoś topu na szybko i zwinęłam byle jaki, pierwszy lepszy, biały topik, bez rękawnik po prostu, zwykły taki, z prążkowej bawełny, tak on się prezentuje. On też jest śnieżno-biały i postanowiłam, <laughs> że wróci ze mną do domu. On kosztował trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, wzięłam rozmiar M, bo po prostu ładnie leżał, a takie topy zawsze się przydadzą albo pod coś, albo po prostu solo, żeby nosić. Ja lubię takie topiki nosić sobie po prostu do shortów, czy wpuszczać je do spódnic, takich, wiecie, lejących, długich. Wróćmy sobie do tematu spodni. Jeżeli chodzi o spodnie, też poboczny dzisiaj temat, nie wyszły ze mną z tego względu, że tak, bardzo podobał mi się kolor, bardzo podobało mi się, jak nogawki leżały, były opływające, pupa też ładnie wyglądała z tego, co widziałam, natomiast coś dziwnie mi się wydaje leżały w okolicach brzucha i jednak gdzieś w tych biodrach mnie poszerzały. Kiedy miałam koszulkę wypuszczoną właśnie z tymi t-shirtami, z tym jednym grubszym t-shirtem, wyglądało ok, ale umówmy się, takich spodni to ja nie będę nosiła do t-shirtu, tylko jednak do jakichś bardziej takich, wiecie, letnich rzeczy. Natomiast kiedy właśnie szukałam i wyszłam w tych spodniach i swojej koszulce, szukałam topu takiego bez rękawnika, tak jakbym nosiła te spodnie, no to tak nie do końca, więc stwierdziłam, że się jeszcze zastanowię, ale chyba jednak po nie nie wrócę. Cena była w miarę kusząca, skład, bo one były z wiskozy z dodatkiem lnu, natomiast no, Na tej górze jakoś mogły być inaczej uszyte, a szkoda, bo kolorystycznie i tutaj jeżeli chodzi o nogawkę i długość, były mega długie, co jest super dla mnie. Ja mam metr sześćdziesiąt osiem i rzeczywiście były do ziemi. Jak widzicie, tutaj bujają nam się koszulki z tego względu, że dwie kolejne zdjęłam i to są koszulki, które są już dłuższy czas w moim asortymencie, mianowicie chyba dwa lata, ale one co jakiś czas, chyba co sezon, wracają do Reserved. I są to właśnie te takie znane w Reserved koszulki z tej bawełny, o której powiedziałam. To jest kolekcja, zdaje się, premium. sto procent bawełna. Niestety tutaj nie widzę, żeby było opisane, jaka to jest bawełna. Natomiast tak jak mówiłam, to jest ta mercerowa, coś takiego. I ja mam te koszulki w dwóch kolorach, jedna biała, jedna czarna, bo to są takie basiki. Czarna jest w lepszym stanie i muszę przyznać, że z nią niewiele się zadziało. Może tak delikatnie wypłowiała po dwóch latach, trochę nas prześwietla, ale naprawdę delikatnie. Natomiast jeżeli chodzi o białą, no to niestety już jakieś tam, wiecie, zażółcenia delikatnie są widoczne, które się przy kołnierzyku czy gdzieś tutaj, no, nie do końca już dopierają. Natomiast to, co chciałabym Wam zwrócić uwagę, te koszulki też nie są super tanie, bo one chyba kosztują osiemdziesiąt złotych, o ile dobrze pamiętam. Kiedyś kosztowało chyba sześćdziesiąt, jak ja je kupowałam, ale podrożały. Natomiast to, na co zwracam uwagę, zaraz zobaczymy, czy dam radę Wam to pokazać. Muszę wyrównać wieszaki. Chodzi o długość. O, widać. Zobaczcie, o ile krótszy jest, jest o ile krótsza mm, koszulka biała od czarnej. Czy tak było od początku? Nie. Czy to się zbiegło w praniu? Tak. I wiem, że to nie jest tylko moja opinia. Na Instagramie widziałam, że kilka dziewczyn polecało te t-shirty i w komentarzach bardzo często właśnie pojawiał się ten defekt, że one zbiegają się w praniu, szczególnie kolor biały. Nie wiem, o co chodzi, ja takich koszulek nigdy staram się o nie dbać, ponieważ ja je noszę na co dzień, noszę piorę, noszę piorę, więc ja je suszę zawsze na suszakach, nigdy ich nie wrzucam do e, suszarki bębnowej, a mimo wszystko przy suszeniu w trzydziestu stopniach one się zbiegają, także daję Wam znać, no, że na to trzeba uważać. Być może raz wsadziłam ją na czterdzieści, na pewno nie na więcej, bo wiecie, białe z białymi skarpetami, żeby się lepiej doprało, to na wyższej temperaturze. E, może raz się tak zdarzyło. Natomiast no szkoda, no szkoda, szkoda, szkoda. Długością porównałabym je tak do tych do ze, ze Stradivariusa. E, natomiast myślę, że fajnym, tańszym zamiennikiem właśnie ta ze Stradi może być. E, jeżeli szczególnie często się uciapiecie czymś, brudzicie, to ja bym chyba jednak w tamte poszła, niż inwestowała w te z Reserved. Kolejne koszulki, które chciałabym z Wami omówić, to będzie H i M i to są koszulki, które kupiłam stosunkowo też niedawno, bo chyba w marcu, może w lutym, jakoś tak. I tutaj ponownie będziemy mieć biały t-shirt i czekoladowy t-shirt. O ile się nie mylę, ja już Wam w stylizacjach je pokazywałam, na pewno na Instagramie, ale wydaje mi się, że tutaj na YouTubach też. I to są już koszulki troszeczkę innego rodzaju, bo one są z tej bawełny prążkowej.
prążkowanej, w prążek, jak kto woli. Jak widzicie, wieszak przebija, także ona już jest taka cieńsza, ale nie jest to taka typowa podfruwajka. Obie te koszulki ze mną pojechały do Amsterdamu na wyjazd i fajnie się sprawdziły. Ja je mam w rozmiarze M. Nie powiedziałam wam jeszcze, w jakim rozmiarze mam te z Reserved, jakby ktoś chciał je sprawdzić. S K, czarna też S K. Obie S-ki, ponieważ jest to t-shirt oversize. Tutaj z kolei mamy emeczki z tego względu, że to są koszulki takie bardziej przy ciele, to nie jest luźna koszulka, ona jednak opływa nam tą sylwetkę, ale one świetnie się sprawdzą jako baza stylizacji, czyli do założenia pod marynarkę, pod kardigan, także serdecznie Wam polecam, obie się u mnie sprawdzają. Są fajne, nie pamiętam dokładnie, ile ja za nie zapłaciłam, natomiast do codziennych, codziennych stylizacji jak najbardziej. Nie są może to turbo oddychające koszulki, pomimo że jest to bawełna połączona chyba z elastanem. No, mimo wszystko trochę się w nich pocimy, jeżeli macie z tym kłopot. dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna, pięć procent elastan, ale jestem im to w stanie wybaczyć. Wiem, że kolorystyka jest dość rozbudowana, są mięciutkie, milutkie, wielokrotnie były prane i nic się z nimi nie zadziało. A skoro już jesteśmy przy H i M-ie, to może zrobimy sobie mały przerywnik od t-shirtów i teraz ten zamiennik, o którym też chciałam Wam pomówić. E, mianowicie co innego, jeżeli nie t-shirt, możemy założyć, jeżeli chcemy świeżo wyglądać, żeby to było w takiej kolorystyce też jasnej, e, ale no albo nie możemy znaleźć idealnego t-shirtu, albo po prostu taki biały t-shirt no nie gdzieś nie wpisuje się w naszą szafę, to ja polecam kardigan. I to jest kardigan na krótki rękawek. To nie jest czysta biel, to też jest taka, powiedziałabym, biel łamana, taka wanilia śmietankowa, coś w tym stylu. Możemy sobie go porównać, o, chociaż może jest trochę jaśniejszy niż ten ze Stradi, ciężko stwierdzić, bardzo podobne, tak. Także powiedziałabym, że to jest bardzo kolorystyka, podobna kolorystyka jak tego t-shirtu ze Stradi. Ten kardigan jest z H i M-u, on jest na krótki rękawek. Muszę Wam powiedzieć, że już go prałam, nosiłam, bardzo fajnie mi się sprawdza. Ja go mam w rozmiarze M. S K też była na mnie dobra, ale ja chciałam, żeby on był taki lekko luźniejszy i nie jest to kardigan, który ja wpuszczam do środka, tylko który noszę na zewnątrz. Miałam go już też na wielkanocnym lunchu w pracy do takich eleganckich spodni i fajnie się to sprawdziło. Jest mięciutki, milutki. No myślę, że to jest taka opcja właśnie zamiennik dla dziewczyn, które w t-shirtach typowo na sportowo się nie czują albo które szukają czegoś innego do biura. Jeżeli chodzi o skład, bo na tym bardzo mocno się dzisiaj opieramy, to tutaj mamy siedemdziesiąt procent wiskoza, trzydzieści procent poliamid. I zahaczymy już o ostatni sklep z sieciówki, a potem już tylko t-shirty ze sklepu internetowego. Jeżeli chodzi o ostatni sklep z sieciówki, będzie to Sinsay. Wiem, że dużo dziewczyn też robi tam zakupy. Sinsay troszeczkę się poprawił w porównaniu do tego, co było kilka lat temu. Mają wiele basiców do zaoferowania i są też takie dziewczyny, które po prostu, mówmy się, nie chcą wydawać nie wiadomo ile na t-shirt, no bo umówmy się, to jest tylko t-shirt. E, także różnie to bywa. E, także tu pokażę Wam jedyną opcję, jaką ja posiadam. To jest t-shirt, z, e, też koszulka taka z prążkowej dzianiny mm, na krótki rękaw. Natomiast ten krótki rękaw jest taki dłuższy, powiedziałabym mniej więcej gdzieś Kamera mnie nie tak dotąd, więc fajnie wygląda solo. Jest taki bardziej przez to elegancki, można powiedzieć, bo więcej tutaj zasłania. Do biura spokojnie w takim możecie iść. Ja go mam w rozmiarze M. Jest bardziej przy ciele, więc zawsze jak są bardziej przy ciele koszulki, to ja noszę jednak M-ki. Jeśli chodzi o materiał, on jest, nie jest taki cieniutki, nie jest prześwitujący, jest raczej taki troszkę grubszy. I o ile dobrze pamiętam, tu mamy bawełnę, tylko nie wiem, czy z domieszką, czy bez. Więc już dla Was sprawdzam, dziewięćdziesiąt pięć bawełna, pięć elastan. Natomiast od razu mówię, że to nie jest oddychająca bawełna. Umówmy się, jeżeli kosztu-, koszulka kosztuje nam jakieś śmieszne pieniądze, bo ja za nią zapłaciłam jakieś dwadzieścia złotych, podejrzewam, no to ona nie będzie nam oddychała jakoś super. To jest bawełna, ale ta bawełna jest inna jakościowo. Czy w niej chodzę? Chodzę. Czy ją lubię? Lubię. Czy się w niej pocę? A pocę się. <laughs> Jak są cieplejsze dni, bądź nie wiem, po prostu zrobi się gorąco, gotuje się, wiecie, goście przyjdą, no to się pocę w tej koszulce, no i tyle. Także tak jak mówię, ona jakoś super oddychająca nie jest, natomiast jest dość ładnie wygląda, tutaj nam trochę prześwietla i taka wygląda na wyblakłe czarne. Wyblakła taka nie jest, podejrzewam, że co jakiś czas też jest w ofercie, ja ją kupiłam chyba na jesieni zeszłego roku, mm, więc jeżeli szukacie jakiejś taniej opcji, czy w ogóle koszulek takich do pracy na home office, to myślę, że w te można zainwestować. I na sam koniec sklep internetowy. Jeżeli chodzi o sklep internetowy, to pewnie Was nie zdziwię, bo to jest sklep, który najczęściej u mnie gdzieś na YouTubach się pojawia. To nie jest współpraca, po prostu tam od lat kupuję, a mianowicie Caro-line. Jeżeli chodzi o Caro-line, jeżeli tylko nie kupuję t-shirtów w sieciówkach, to właśnie zawsze do nich trafiam, korzystam z różnych promocji, bardzo często one są na walentynki, na Dzień Kobiet, na Dzień Mamy, więc myślę, że na Dzień Mamy można obserwować, bo pewnie będą mieć jakąś promocję, czy dzień darmowej dostawy, czy Black Weeki i tak dalej, więc co jakiś czas można upolować coś taniej. I tutaj tak, po pierwsze mam t-shirt standardowy, biały, jak widzicie, z takiej cieńszej bawełny, bo też nam tu wieszak prześwituje. Jakbym go miała porównać do tego ze Stradivariusa, to jednak ta bawełna jest troszkę grubsza. On nie jest tak cieniutki jak ten ze Stradi. E, troszkę chyba większa jest tutaj gramatura, tak mi się wydaje. Niestety to nie jest tak. Niestety to nie jest opisane, ale też jest trochę inny dekolt, bo on jest taki bardziej, nie jest to łódka, ale mimo wszystko jest większy. Jeśli chodzi o rozmiar, w Caro-line mam S i standardowo chyba u nich kupuję S-ki. Jeśli chodzi o skład, tutaj mamy małą metkę, jest to dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna, pięć procent elastan. Także tak prezentuje się biały t-shirt. Jego też często noszę, on bardzo dobrze wygląda. Fajnej jest długości, w ogóle idealnej do wkasania w spodnie. Często go noszę właśnie w zestawieniu ze spodniami, z marynarką czy z jakimś sweterkiem i do tego mm, spoko mi się Spoko mi się sprawdza. Natomiast dwa kolejne, no to oczywiście moje ukochane pasiaki. Oba pasiaki też pochodzą ze sklepu Caro-line. Natomiast mamy tutaj różnicę. Jeden pasiak jest w okrągły dekolt, drugi jest stricte w łódeczkę. Ten w okrągły ma podobny materiał do tego, co Wam pokazałam wcześniej. Też mam tutaj eskę. Jest to bawełna, a ten w łódeczkę. Paski są bardzo podobne, on ma chyba rzadsze, ten mi się wydaje, że ma częściej te paski, ten ma troszeczkę grubszy e, przerywnik między czarnymi paskami. W każdym razie ta bawełna jest troszeczkę inna, taka mięciutka, taka bardziej zbita, nie wiem jak to nazwać. E, to jest S K również. Zaraz sobie zobaczymy. Nie wiem właśnie, czy tu jeszcze metka mi została. dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna, pięć procent elastan i tamta koszulka pierwsza wydaje mi się, że ma dokładnie taki sam, tak, taki sam skład. Także wszystkie koszulki mają takie same składy. Czy lubię te koszulki? Bardzo lubię. Będę musiała jakoś wymienić, z tego względu, że ja mam naprawdę już od kilku lat. Wydaje mi się, że ten w łódkę chyba dłużej, ten w okrągły krócej. No i ten w łódkę widzę, że już taki troszeczkę mi zżółkły, w sensie ta biel już nie jest taka biała, więc pewnie stanie się koszulką podomową i będę musiała sobie znaleźć zamiennik, ale jakby tutaj, jeżeli chodzi o Caro-line, mogę Wam serdecznie polecić. Są to fajne jakościowo t-shirty, one też nie wypadają tak drogo, tak jak mówię, można tutaj gdzieś polować na różne promocje. Zresztą z tego sklepu też mam sukienki letnie, czy jakieś tam spódnice. Dobrze, kochani, to już był cały odcinek, taki trochę vlogowy, trochę stacjonarnie z domu. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Dajcie koniecznie znać, czy Wy lubicie t-shirty, czy w ogóle taki rodzaj odzienia nosicie, chociaż no wydaje mi się, że każdy człowiek nosi, tylko może nie każdy lubi te białe. Więc dajcie znać, czy jesteście w teamie biały t-shirt, czy jednak kolory, kolory, a nie takie basiki jak ja. Może macie do polecenia jakieś konkretne fasony, tak modele, a może tak, czy sklepy, może kupujecie w ogóle gdzieś indziej. Na necie możemy na pewno jeszcze znaleźć Kosa, The Other Side, jest kilka polecanych sklepów, czy też Mohito, więc może dajcie znać, czy z tych macie t-shirty i czy je polecacie. A ja mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Już zapraszam Was na następne, do subskrypcji kanału, do lajkowania. Ściskam Was mocno, buźka, pa pa!